Cześć, witajcie, jestem Matuss i dzisiaj razem z majstrem zajmiemy się kolejnym projektem, w którym dzisiaj zrobimy co?
Dzisiaj będziemy robić stanowisko do nagrywania oraz majsterkowania. Będziemy robić ją dokładnie w tym miejscu, gdzie właśnie stoimy. Wykorzystamy stary stół, lekko go zmodyfikujemy.
Tak więc oczywiście na sam początek zostawcie dużo łapek w górę, bo to, co ostatnio zrobiliście, znowu przebiliśmy film 30 tysięcy łapek w górę pod ostatnim filmem, więc naprawdę dziękujemy. Wbiliśmy też 100 tysięcy subów, więc jest to taki trochę mały specjal, ale to trochę później wam o tym powiemy więcej. Więc jeszcze raz subskrybujcie kanał, tu jest gdzieś przycisk, trochę go widać. No i co? Zapraszamy do oglądania. Zobaczcie, co nam tutaj przyszło, taka cała maszyna.
A to wszystko po to, żebyśmy po prostu mieli lepszą jakość cięcia i żebyśmy nie stracili palców, jak to mówicie, żeby nie ciąć kątówką bez osłony.
Tam. Co, wszystko się zgadza, majster, na razie? Każde obliczenie?
Na razie wszystko się zgadza. Teraz trzeba wyciąć otwór na rurki, żeby doszło nam to do ściany.
Kurde, duże to jest. Myślałem, że będzie mniejsze trochę.
Skręcimy właśnie jedną płytę z drugą, tak żeby później tutaj mieć równą płaszczyznę, a jednak żeby te płyty razem się trzymały. Tak więc tak będzie się prezentowało stanowisko do cięcia i tam będą jakieś pojemniczki sobie stały, picie, jedzenie. <laughs>
Ja niestety muszę na chwilę wrócić do domu, więc muszę zostawić chłopaków samych, ale w tym czasie skoczę również na zakupy i kupię taką tablicę do pisania mazakami, na magnesy i tak dalej. Zobaczę jeszcze, co tam w sklepie ciekawego znajdę. No i jak wrócimy, to wspólnie zobaczymy efekty pracy. Tak więc co, ja odpalam auto i lecimy. Dobra, więc słuchajcie, nie było mnie przez trochę czasu, bo załatwiałem inne rzeczy i przywiozłem też tą tablicę.
O, to super.
Mam tablicę, więc zaraz ją...
Będzie na czym rysować nasze projekty, już nie będziemy musieli naszych kartek używać.
Dokładnie, ale teraz słuchajcie, zobaczcie na to. Więc dobra, odwracam się i uwaga, patrzcie to.
Wow, ale kozackie. Słuchajcie, tam będzie coś fajnego, zaraz wam powiemy co.
To się dowiecie na samym końcu, co to dokładnie, po co to jest.
Ale tu widzicie, jest cały taki stolik.
Stanowisko majstra. Ja tutaj będę urzędował i wszystkie rzeczy, które wyjdą spod moich rąk, będą robione właśnie tutaj.
Super to wygląda. Tu mamy taki blat, miejsce, wszystko, więc jak kamerę się ustawi tak, no to idealnie wszystko widać. Studio profesjonalne, profesjonalne studio, zróbmy to.
Dokładnie.
Dobra, to przyniosę tą tablicę i zamontujemy, zobaczymy, jak będzie to wyglądało. Ale no, kozak to wygląda jak takie studio telewizyjne, małe trochę. O, zobaczcie tą tablicę, przecież ona jest kozakiem. Będziemy jak w szkole. Majster, patrz.
O, kozak.
Duża, nie?
Nawet z tymi, z gąbeczką będzie szło.
No, wziąłem z gąbeczką, ale ona akurat nie jest magnetyczna, więc się nie będzie przyczepiała, no ale trudno.
Aha, no trudno. Ważne, że będziemy mogli wam przedstawić to, co będziemy robić dokładniej. Teraz zobaczymy, co tu kupiłeś. Patrzcie na to, jednak oko majstra jest dobre. Przykładamy.
<laughs> Idealnie.
Pasuje co do centymetra, co do nawet milimetra można powiedzieć. 80-80.
Haha, pięknie, pięknie. Kurde, no. Dobre. Bez kitu fajnie, fajnie, fajnie to wygląda po prostu. No to co, przetestujmy. Ty już widzę, napisałeś coś.
Tak, ja już się podpisałem.
Tak więc teraz będziemy mogli, wiecie, na przykład mówimy wam, że budujemy rower i robimy, ja na przykład rysuję, bo jestem najlepszy w rysowaniu.
Działa. Teraz. Tak, Mateusz jak coś narysuje, to nie ma bata. Jest to the best. Mi to wygląda jak stary powóz taki dla koński.
<laughs> No nie, tu jest siodełko, tu nogi, o, ludka tu namaluję.
<laughs>
Ej, dobre mi to wyszło.
Dobre.
No i na przykład jeśli chcecie, żebyśmy coś takiego wybudowali, to zostawcie dużo łapek w górę i robimy taki rower.
Nie wiem, czy umiemy tak krzywo, ale o, patrz, gąbeczka działa.
Ale gąbka działa, działa, no. Okej, tak więc słuchajcie, tak wygląda na ten moment nasze takie, powiedzmy, studio majsterkowe, bo nie wiem, jak to można nazwać.
Tak, warsztato studio.
Warsztaty studio.
<laughs>
Jeśli macie na to jakąś, nie wiem, ciekawą nazwę, możecie pisać swoje propozycje oczywiście w komentarzach i może, nie wiem, tutaj damy nazwę tego studia. Zobaczymy. W ogóle na ten moment zostawiamy te płyty takie, jakie są.
Dokładnie. Jeśli macie po prostu jakiś pomysł, jak wykończyć te ściany, jaki kolor farby, czy coś innego ma być na tych ścianach, dajcie znać w komentarzach, a my wybierzemy jeden.
Wybierzemy najciekawszy.
Tak, wybierzemy jeden najciekawszy i tak zrobimy te ściany.
Takim totalnie zwariowanym pomysłem byłoby pomalowanie jej na przykład na zielono i włączenie green screena i na przykład, nie wiem, jak
Tak, i będziemy majsterkować w kosmosie.
w kosmosie czy na plaży, to by było całkiem zabawne, ale no raczej tego nie zrobimy, więc jeśli macie jakieś inne takie też zwariowane rzeczy, bo to by śmieszne było w sumie, to dajcie znać, nie wiem, wytapetować to albo boazerię taką starą dać.
Tak, tak. Albo możemy zostawić to tak jak jest, taki surowy warsztat, dokładnie zabezpieczymy to tylko przed wilgocią bezbarwnym lakierem i też to tak mogłoby zostać.
Taki surowy warsztat. Tak więc my będziemy kończyli dzisiejszy dzień, bo jest już późno.
Tak, jest już późno, trzeba trochę odpocząć.
I niestety nie wyrobimy się z filmem na sobotę. Zazwyczaj tak planowaliśmy, żeby film były w sobotę, więc ten widzicie w niedzielę. No ale trudno.
Tak, tak.
I co? My jutro rozpoczynamy pracę. Jeszcze dokończyć parę rzeczy musimy.
Parę drobiazgów, takich szczegółów, ale które Da po prostu tutaj fajnie, tak, fajny efekt, taki warsztatowy.
Najlepszy efekt wizualny. A tutaj zobaczycie na koniec filmu, co będzie. Nastał kolejny dzień i co mamy przygotowane?
Dokładnie, jest przygotowany już napis subskrybuj, zaraz go będziemy wieszać. No i oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału. Zobaczcie, co ja tutaj jeszcze mam. Zgadnijcie, co z tych liter za wyraz wyjdzie. Kto zgadnie, dostanie serduszko w komentarzu.
To co, jedziemy do Castoramy.
Tak, jedziemy do Castoramy kupić parę akcesoriów, żeby po prostu szło posegregować sobie śruby, trochę tych, trochę tych, żebyśmy wszystko mieli pod ręką.
Wróciliśmy już z zakupów i kupiliśmy takie pojemniki i inne takie rzeczy, takie duperele na śrubki, więc je teraz...
Tak, tak. Ja właśnie przykręcam listwę, na których będą wisieć te pojemniki.
No i jeszcze plan jest taki, żeby tam w róg dać kanapę, ale zobaczymy, co z tego będzie, no bo kanapa kurzy się i to się może zniszczyć.
Jednak trochę się tu kurzy.
Chyba że z taką z palet na przykład zrobimy i jakieś poduszki, nie?
Może zrobimy tak, z palet i jakieś skórzane poduszki, żeby łatwo było wyczyścić.
To by też było spoko.
Zobaczymy teraz, czy po prostu da się powiesić, bo kupiliśmy nieoryginalną listwę do tego.
Tak więc co, można oficjalnie powiedzieć, że nasz projekt, czyli studio nagrań, majsterkowania jest skończone.
Zostało jeszcze tylko rozwiązać zagadkę, co będzie znajdować się w tym miejscu, a to już wam powie Matuss.
Tak więc, jak widzieliście, mamy już 100 tysięcy subskrypcji. Przycisk, srebrny przycisk został już przeze mnie zamówiony, więc tak do 2-3 tygodni on właśnie przyjdzie. No i to jest idealne miejsce na niego, aby go tutaj umieścić.
Tak, tutaj będzie, w tym miejscu.
Podświetlony przycisk subskrybuj na 100 tysięcy subów, więc naprawdę jeszcze raz bardzo dziękujemy.
Będzie to bardzo kozacko wyglądało i to, co robicie pod naszymi filmami, to jest naprawdę kawał dobrej roboty, bo tyle, co wy czaskacie wyświetleń i łapek w górę nam dajecie.
Dokładnie, więc jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki. No i to jest takie miejsce, gdzie możemy sobie właśnie, mamy tutaj na razie jedno siedzenie, ale sobie można usiąść, wiecie, i tu wam powiemy plan na przyszłe odcinki, co będziemy rysować
Dzięki. Tak. Tutaj będziemy tak przedstawiać wam nasze wizje następnych odcinków.
na kolejne projekty.
No i tutaj główne miejsce twojej pracy, czyli...
Tak, to będzie moje stanowisko, tu będę urzędował ja. No Mateusz mi będzie czasami pomagał. Ja sobie jeszcze to miejsce troszkę dopracuję, poopisuję to, co mam w pudełeczkach, poustawiam wszystko. Czekamy jeszcze na wasze komentarze w sprawie ścian. Zostawcie oczywiście subskrypcję, łapkę w górę. Wpadajcie na nasze Instagramy, bo też tam co nieco wrzucamy.
Tak więc jeszcze raz dzięki za oglądanie i za wszystkie subskrypcje, to co robicie. I co, widzimy się za tydzień prawdopodobnie. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!